Dzień dobry, witam serdecznie. Zrobimy sobie dzisiaj obiecane porównanie paletki Smoulder od Cosmic Beauty. Jest to ich najnowsza paleta do jednej z poprzednich i oczywiście mówię o Cooltrals. Ale żeby tego było mało, porównam Wam chociażby mutlichrom do kilku innych błysków od Glamshopu i oczywiście zobaczycie zestawienie tej palety z kilkoma innymi od Cosmic Beauty, jakie posiadam. Kilkoma, by the way, to już wygląda jak jakiś zestaw książek. Ale jakbym miała wszystkie, to brzegi mogłabym poustawiać kolorystycznie, to by było takie satysfakcjonujące. Osobny test tej palety jest oczywiście na kanale. Dzisiaj robimy porównanie. Na Instagramie wrzucałam kilka różnych makijaży, jak i oczywiście rolki, tam też serdecznie zapraszam. No i co? Lecimy z porównaniem. Porównanie Smoulder do innych palet wypadałoby zacząć oczywiście od swatchy porównawczych, ale najpierw chciałam Wam pokazać, jak one wypadają po prostu w zestawieniu z moimi innymi paletami od Cosmic. W Cooltrals zdecydowanie ta kolorystyka wpada w niebieskie tony, za to w nowej palecie jest zdecydowanie bardziej nudziakowa, ale mimo wszystko one są najbardziej do siebie podobne, z tego względu, że sami widzicie, że układ jest dokładnie taki sam. Na górze mamy bardziej różowo-brązy i dopiero później przechodzimy do tych chłodniejszych części, ale nawet błyski są w tych samych miejscach. Więc jeżeli na pierwszy rzut oka wydawało Wam się, że te palety są naprawdę do siebie podobne, no to myślę właśnie, że głównie przez to, że układ jest identyczny. W Winter Wonderland układ jest nieco inny i możemy tutaj wyróżnić trzy historie kolorystyczne. Fiolety, niebieskości oraz zielono-turkuso-morskości. Delicious Delight to zupełnie inna historia kolorystyczna, ale swoją drogą świetnie uzupełniłaby właśnie te nudziaczki. I układ również jest inny. Jeden z moich nowszych nabytków, czyli paletka Serenity, z której planuję się pozbyć kilka zieleni, bo co by nie było, jak patrzę na tą paletę, no to pierwsze co widzę, ten obrzydliwy oliwkowy cień. Więc on stąd zostanie wykopany, ale jeżeli chodzi o całą resztę, to tak z grubsza patrząc, kolorystyka czy tonacja na przykład tego brązu również jest inna, więc te palety też nie mają za wiele ze sobą wspólnego. Ale spójrzcie na przykład na poziom tego błysku, jaki jest płaski, jednowymiarowy, a na przykład już na te. Te są dużo intensywniejsze, co niektóre opalizują, pięknie shiftują, także bardzo mnie to cieszy, że u Cosmic widać progres. A doskonale wiecie i niejednokrotnie to powtarzam, że bardzo doceniam, jeżeli marka progresuje. A swoją drogą tak jeszcze wygląda zestawienie z Tis the Season. Jeszcze jej nie ruszałam, tak samo jak Serenity. Bardzo możliwe, że stąd też coś wyleci, albo po prostu zostawię sobie te fiolety i przepiękny mutlichrom. No to co, wstępna pogadanka za nami, lećmy do swatchy. Na pierwszy rzut oka widać, że te dwa błyski są do siebie dosyć podobne. Mówię oczywiście o Moonlight i Swoon, więc sprawdzimy sobie je. Myślę, że też te różobrązy również ze sobą porównamy. No i proszę Państwa, tak one wyglądają. Czy Wy widzicie jakąkolwiek różnicę? Jesteście w stanie powiedzieć, który jest który? Delikatnie widać to w fakturze. Tu mamy Moonlight, który jest z palety Cooltrals. Tu mamy tą nowość. No i przede wszystkim Widać, że Cooltrals jest bardziej metaliczny, a w tym nowym mamy jeszcze więcej drobinek, chociaż jak ten rozpracujecie, no to też mamy ferię pojedynczych iskiereczek. On się nabiera tak bardziej płatkowo, oczywiście można rozpracować tą nierówną bazę. To jest bardziej teflowo-metalicznie i to tyle z głównych różnic. I pora na kolejną porcję swatchy. U góry macie Cooltrals, a na dole oczywiście Smoulder. I cóż mogę powiedzieć, niektóre cienie są faktycznie do siebie podobne. Na przykład te dwa wydają się być zbliżone, ale widać, że tonacja jest inna. Starałam się je poukładać tak plus minus. Tu jest na przykład ten nieszczęsny mat Sultry, ale widać, że Natural z Cooltrals wpada wyraźnie w śliwkowe tony. Grounded też jest niby boardem, ale on bardzo ładnie się łączy do śliwki z jakimś jaśniejszym matem. Ale również to jest przygaszony odcień. Najbardziej, nie wiem, czy on przypomina ten, ale to jest zdecydowanie cieplejszy, taki przypalony brązik. On ma w sobie trochę różu, ale zdecydowanie na oku u mnie wypadał ciepło. Tak samo Slow Burn u mnie raczej skręcał w cieplejsze tony, zależnie oczywiście z czym go zestawiłam. Jeżeli chodzi o te dwa maty, no to zdecydowanie ten wypada chłodniej, jest niby takim beżem, ale z nutką różu, fioletu, bardzo ciekawy. Natomiast pamiętacie, że Eternal prawie na moim oku był w ogóle niewidoczny, więc raczej bym nie porównywała tych cieni, one są dla mnie nieco za jasne. I tutaj jest ostatni cień, który się nazywa Flirty i tak go po prostu wcisnęłam dla porównania. Jeżeli chodzi o inne błyski, to za bardzo nie ma co tu porównywać, bo wszystkie wyglądają inaczej. U góry macie odcień Slate i do niego najbardziej zbliżony jest raczej odcień Smoulder. Z oczywiście wiadomo której palety, ale cała reszta wygląda zupełnie inaczej. Tak od góry do dołu możecie spojrzeć, jak wyglądają te dwie paletki obok siebie. Po lewej macie Cooltrals. Zdecydowanie błyski są na kompletnie innym poziomie, ale historie kolorystyczne tak samo. To nie są zdecydowanie te same palety. Powiedziałabym, że siostry, że Smoulder jest zdecydowanie bardziej nudziakową siostrą Cooltrals. Jestem bardzo ciekawa, jak w tym zestawieniu wypadłaby jeszcze Neutrals, ale no nie mam jej. O mamo, ten ostatni multichrom, czy wy to widzicie? Pyk. I teraz pyk. O, piękny. Jeżeli macie ochotę pozbyć się mnie na dwa tygodnie, to wystarczy mi kupić nową paletę i przez najbliższe dni nie wyjdę po prostu z pokoju, bo będę się bawić, swatchować, porównywać, no.
Pytaliście jeszcze o porównanie tego cienia wraz z innymi glamowymi i przy okazji jeszcze dorzucę co nieco od The Pastel Roses.
Mieliście zdecydowanie dobre oko, z tego względu, że zeswatchowałam je z kilkoma innymi i są pewne podobieństwa, ale też pewne różnice. Zacznijmy od początku. Pierwszy to jest Multik ze Smoulder, drugi to jest Sztos na bis od Glam Shopu. To jest hit.
Dreamscape od The Pastel Roses, Lavender Dust i tu jest Multik z palety Winter Wonderland. I tak to jeszcze wygląda z latarką od boku. Faktycznie ten Multik i Sztos Napis są do siebie dosyć podobne. Mam wrażenie, że Cosmic Brushes jest jeszcze bardziej intensywny, wyrazisty. Może tutaj będzie to lepiej widać, ale zdecydowanie Cosmic jest bardziej turkusowy. Mam wrażenie, że też ma więcej w sobie takich liliowo-fioletowych tonów. Według mnie Glam wpada minimalnie bardziej w róż, jeżeli chodzi o ten poziom fioletu. Ale czy to jest aż taka drastyczna różnica? Według mnie nie. Jeżeli macie już jeden, to niekoniecznie musicie je rzucać na kolejny. W tym oświetleniu dużo bardziej widać te zielono-turkusowe tony, ale też, że przechodzą właśnie fioleto-róż. Jeszcze dorzucę światełko. No, drobinki mają oba przepiękne i w tym momencie wyglądają no właściwie identycznie. Czy wy widzicie Dreamscape? On jest niesamowity.
I po swatchach nie pozostaje nam nic innego, jak pobawić się tymi paletami. I chciałabym zrobić typowo szary makijaż, tak jak wykonywałam tą paletą. Myślę, że postawię na ten cień i na ten, ewentualnie na dolną powiekę, nie wiem, może dodam jakiegoś nudziaka albo troszkę czerwieni. Zobaczymy. Z tego względu, że w Smoulder mamy zdecydowanie więcej nudziaków, w zasadzie dwa pierwsze rzędy i nawet kawałek trzeciego to też są same nudziaki, więc tej szarości jest w zasadzie niedużo. W Cooltrals mamy zdecydowanie więcej niebieskości, a jak zaglądałam do paletki Sinister, bo zapomniałam o niej w porównaniu, to jednak tam też nie ma tych szarości, więc spodziewam się od Cosmic zdecydowanie ich więcej, no ale jest jak jest, więc myślę, że pójdziemy w ten cień i w ten, żeby uzyskać plus minus podobny makijaż. Zaczynam od odcienia Cooltral i oczywiście lecę w załamanie i ponad. Tak to wygląda w tym momencie, zdecydowanie widać w nim te lekko niebieskie tony. Coś tak czuję, że właśnie te szarości w Sinister będą najbardziej popielato-neutralne. Wyczyściłam pędzelek i na drugą stronę nabieram ten cień. Nabierając ten cień w opakowaniu on nieco mniej się pyli i podnosi, ale jest chyba ciemniejszy. Ale nie mam w tej palecie nic takiego odpowiadającego bardziej. No tak, ten jest oliwkowy, ten jest niebieski. Śmiesznie to wygląda. Nabierając go też mam wrażenie, że jest bardziej kremowy, ale na oku nie ma większej różnicy. Jeden i drugi świetnie pracuje i też pięknie oba wyglądają. Plus minus na razie robię szkic na oku bez tam dokładnego bawienia się tymi cieniami. Tutaj chyba będę musiała od góry dodać kapkę jaśniejszej szarości. Tak, zdecydowanie dorzucam charyzmy. I będzie to wyglądać nieco jaśniej. Z kolei po tej stronie mogłabym wyblendować to oko odcieniem Attract, ale on jest typowo niebieski. To znaczy jest to taka brudna, złamana niebieskość, no ale widać, że jest niebieski. Więc o ile tu charyzma jest faktycznie szara, z nutką oliwki, no to tak tutaj wszystko by było niebieskie. Zastanawiam się, czy tak zrobić, czy właśnie zostawić to na razie w ten sposób. Ok, wstrzymajmy się. Może te dwa cienie bym dała w kącikach i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przejdę do odcienia Shadow z paletki Cooltral i nałożę go oczywiście tutaj. W wyprasce tutaj też ten pigment się nieco podnosi, pyli.
Ale na oku jest ok. Dolną powiekę na razie zostawię. Zobaczymy, co nałożę dalej. Ten cień można budować stopniowo. W małej ilości oddaje efekt szarości. W większej niby chce być czernią, ale to jest taka sprana czerń, więc według mnie dobrze pasuje do tej palety. Chociaż no wkurza mnie, że ta typowa czerń jest z drobinkami, ale wygląda to wtedy bardzo ładnie, jak się dwa, te dwa cienie łączą ze sobą. Odwracamy kota ogonem i nakładam Sensual i następnie tutaj. A on już będzie bardziej szary. Ha, ha, ha. Czy będzie ok? Wydaje mi się, że może być. Czy mi się wydaje, czy on się gładzi nakłada od tego? Jest chyba bardziej kremowy. Czemu na mnie wszystko wypada z tej palety oliwkowo? To oko jeszcze wyblendowałam dokładniej tymi dwoma poprzednimi cieniami. Tutaj jeszcze muszę zrobić to samo, no ale właśnie mam problem, że nie mam takiego jaśniutkiego odcienia, który byłby szary. Tu nałożę odcień Moonlight, a na drugą stronę Swoon. Są bardzo podobne, ale ten jeszcze dostał więcej mocy. Jest bardziej drobinkowy. Po tej stronie nałożę odcień Natural. To jest śliwa, więc nie bardzo będzie pasować do tej, ale no cóż. A po tej nałożę, nie wiem, może Sultry. Ten cień jest jakiś podejrzany według mnie. No tak. Albo on też ma jakieś oliwkowe tony, albo w tym zestawieniu tak wygląda. Nie, on chyba po prostu tak wygląda w tym zestawieniu. Staram się go nabudować, ale widzieliście, tu jedno pociągnięcie i już ten pigment był, a tutaj no trzeba go budować. Po tej stronie Stone Cold, który bardzo ładnie się ze mną zlewa, tylko mnie poszarza, ale jest praktycznie niewidoczny. To znaczy, wiecie, widać, że to jest kolor takiego konturowania, ale bardzo, bardzo delikatnego. Może Kindle, ale on jest dużo bardziej różowy, ale też jest na tyle jasny, że się ze mną zlewa. Po prostu jest inna tonacja i wygląda cieplej od tego. No okej, w porządku. Tak to wygląda w tym momencie. Zdecydowanie widać różnicę w tonacji, ale jeszcze możecie się przyjrzeć. Wykończam kąciki najjaśniejszymi odcieniami z palet i oczywiście to będzie koniec makijażu. Muszę jeszcze te makijaże zmyć. Także zaczynam może od charyzmy. Tutaj w wewnętrznym kąciku. A po drugiej stronie odcień Attract. No, on zdecydowanie tutaj wypada niebiesko-fioletowo, ale ma w sobie też takie brudno-szarawe tony. Bardzo ładny odcień, cudny. W tym momencie oba makijaże prezentują się oczywiście następująco, a po wytuszowaniu tak to wszystko wygląda jeszcze z bliska. Czarna kredka od Eveline na linii wodnej i najciemniejszym odcieniem z palety Smoulder wyciągnęłam kąciki. I tak to jeszcze wszystko wygląda z większej odległości. Możecie dać znać, co sądzicie, chociaż te makijaże są identyczne, ale zdecydowanie widać, że kolorystyka się kompletnie rozjeżdża. Tutaj mamy oliwkę z cieplejszą dolną powieką, a tutaj z kolei to oko jest bardziej niebieskie, co jeszcze podbija właśnie ten ciemnofioletowy odcień na dolnej powiece. Więc finalnie Podobają mi się obie te palety i praca w tym momencie z obiema była świetna, bezproblemowa. Wydaje mi się, że w Smoulder te cienie były jeszcze trochę bardziej kremowe i szybciej się rozcierały do takiej ładnej chmureczki, ale być może jakoś mi akurat tak wyszło rozblendowanie, czy tak nałożyłam bazę. Z tymi szarościami, jak robiłam test tej palety, bardzo dobrze mi się pracowało, ale problem miałam z tymi nudziakami. Nie wiem, czy ona nie jest dla mnie po prostu zbyt nudna jako całość, ale w porównaniu do innych oczywiście cieni. W Cooltrals zdecydowanie widać więcej niebieskości. Wydaje mi się, że ona też chłodniej na mnie wypada i sama ta paleta bardziej nawiązuje do Winter Wonderland, gdzie Smoulder jest powiedzmy, że takim pośrednikiem i pomiędzy Cooltrals i Neutrals, chociaż tej cieplejszej nie mam, zobaczymy, czy jeszcze to się zmieni, ale sama ta paleta wygląda naprawdę bardzo ładnie, szarości pracują świetnie, no ale właśnie, nie mam do niej przekonania. Coś jest w tej palecie, że ona mnie absolutnie nie ciągnie, nie woła do siebie, więc nie wiem, czy jest sens ją zostawiać. Może zrobię z nią jeszcze jakiś jeden makijaż i wydaje mi się, że ona pójdzie na sprzedaż. Natomiast jeżeli chodzi o różnicę, to widzieliście na swatchach, w błyskach. Ten jest zdecydowanie bardziej toperowy, bardziej iskrzący i wydaje mi się, że on świetnie by wyglądał nałożony na ten bardziej metaliczny z Cooltrals. Mówię oczywiście o Moonlight, powtarzam się z tymi nazwami, ale ciężko mi to inaczej powiedzieć. Właśnie najpierw nałożyć ten, później dołożyć yy, tego i to będzie przepięknie wyglądać, bo tu będzie więcej bazy kolorystycznej. Ale jeżeli lubicie toperki, no to wiecie, macie też wybór. Możecie sobie zerknąć na Sinister, z tego względu, że od szarości, no to mamy taki popielaty beżyk i wydaje mi się, że ta szarość też chyba ma trochę w sobie beżu. Wiecie, z czym mi się to kojarzy z porozbijaniem tych szarych odcieni? Z paletką Cremated od Jeffree Stara. Tam były zebrane wszystkie szarości z różnymi podtonami. I właśnie te neutralne popielate i bardziej oliwkowe, bardziej beżowe, bardziej niebieskie. Tam było absolutnie wszystko, co byśmy tylko chcieli. No ja sprzedałam tą paletę, bo ona była po prostu za duża i błyski nie urywały tyłka. I obawiam się, że ten, no ten będzie absolutnie beznadziejny. I to niby to jest brąz, niby to jest beż, niby szary, nie mam pojęcia. Więc jeżeli macie ochotę przetestować sobie ze mną tę paletę, to dajcie mi koniecznie znać. Sprawdzimy ją na oczach. Trochę przypomina mi vibe'em paletkę Vamp, ale jeszcze bardziej urozmaiconą. Zobaczymy, jeżeli macie ochotę, dajcie mi znać. Ale wracając do głównego wątku, zdecydowanie w tej palecie są ładniejsze, mocniejsze, intensywniejsze błyski. Z kolei tutaj one w dużej części są takie dosyć płaskie, metaliczne, ale też jest kilka naprawdę bardzo ładnych. Jeżeli ktoś woli mocniejsze błyski, to zdecydowanie ta. Natomiast wydaje mi się, że kolorystyka bardziej mi ta odpowiada. Ta jest nieco nudna, bardziej nudziakowa i wydaje mi się, że ta nudziakowa część jest słabsza jakościowo. A szarości
Tutaj wydawały mi się bardziej kremowe, ale finalnie makijaże wyszły bardzo podobnie, więc moje serce chyba należy do tej palety, ale powymieniałabym tutaj zdecydowanie kilka błysków. I tak zdroworozsądkowo wydaje mi się, że ta paleta powinna ode mnie odejść. Ona raczej będzie zachwycać osobę, która robi nudziakowe makijaże, bo zdecydowanie ona na to pozwala, ale pozwala też dzięki tym szarościom na zdecydowanie więcej. Jest też sporo pięknych nudziakowych błysków, ale ja mam ich mnóstwo chociażby od Glamu. Myślę, że mutlichrom sobie kupię po prostu z innej marki i nie wiem, czy będę tęsknić jakąś za tą paletą, ale jeszcze zrobię jeden makijaż, dam jej szansę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli ją macie, to dajcie mi znać, jak Wam się z nią pracuje. Może macie jakieś tipy, może ja mogę coś zmienić, może technikę mojej pracy. Jak zawsze będę czytać i odpowiadać na Wasze komentarze, więc jeżeli macie ochotę podzielić się opinią chociażby o tej palecie, to też chętnie poczytam. Dziękuję serdecznie za oglądanie i oczywiście do następnego.